Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran w telefonie REALME. Na początku otwieramy centrum sterowania i ściągamy jeszcze raz w dół, tak aby wyświetlić więcej opcji. Teraz szukamy opcji nagrywania ekranu. Jeżeli nie mamy takiej opcji, wybieramy opcję trzech kropek na samej górze, a następnie wybieramy opcję edytuj kafelki. Teraz w tym miejscu szukamy nagrywania ekranu i dodajemy ją do listy. Następnie naciskamy strzałkę w lewym górnym rogu i teraz wybieramy opcję nagrywanie ekranu. Pozwalamy na korzystanie z mikrofonu lub też nie, jak wolimy. I możemy teraz w tym oknie, które nam wyskoczyło, włączać i wyłączać dźwięk systemu oraz mikrofonu. Możemy mieć sam dźwięk mikrofonu, możemy nie mieć w ogóle dźwięków, możemy mieć sam dźwięk systemu lub obydwa dźwięki włączone. Jeżeli chcemy rozpocząć nagrywanie, naciskamy czerwoną kropkę. Jeżeli chcemy zatrzymać nagrywanie, naciskamy pauzę. Jeżeli podczas nagrywania pasek się schowa, naciskamy na niego, aby go uaktywnić i wtedy możemy wykonywać z nim interakcję. Tego paska na nagraniu nie widać, więc nie mamy się czym przejmować. Możemy go ustawić gdzie tylko chcemy, tak żeby nam było wygodnie przy nagrywaniu ekranu. Jeżeli chcemy zapisać nagrane wideo, naciskamy tik po prawej stronie przycisku. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!